Nie wiem, czy wiesz, ale z jakichś powodów ogromna większość restauratorów, która kupiła program do prowadzenia gospodarki magazynowej, po jakimś czasie przestaje go używać. Jak to jest, że takie narzędzie, które w pierwszej kolejności przychodzi na myśl, kiedy mówimy o kontroli biznesu gastronomicznego, tak szybko trafia na półkę po pierwszych próbach korzystania z niego? To jest temat na zdecydowanie dłuższą opowieść, ale ogólnie odpowiedź może brzmieć, bo prawidłowa gospodarka magazynowa to złożony proces, który wymaga sporo konsekwencji, ciągłości i stałego przestrzegania kilku reguł, aby całość się po prostu nie rozjechała. W tym odcinku powiem Ci o kilku elementach, bez których efektywne prowadzenie kontroli metodą gospodarki magazynowej na pewno Ci się nie uda. Jednocześnie to zbiór porad, który uszczelni Twój system kontroli, a wyniki comiesięcznej inwentaryzacji uczyni bardziej dokładnymi. Zapoznając się z nimi, zobaczysz też, że to nie jest gra warcaby i dobrze prowadzona kontrola zużycia po recepturach to złożony i dość wymagający proces. Co za tym idzie, możesz świadomie zdecydować, czy inwestować w odpowiednie oprogramowanie, czy na razie odpuścić. To co? Zacznijmy. Po pierwsze, już na początku pożegnaj się z myślą, że program do gospodarki magazynowej umożliwi Ci kontrolę zużycia z aptekarską dokładnością. Innymi słowy, jeśli myślisz, że kiedy na miesięcznej inwentaryzacji odnotujesz stratę na przykład pięciu kilogramów fileta z kurczaka, możesz wyciągnąć prosty wniosek, ktoś ukradł pięć kilogramów kurczaka. To się mylisz. To nie jest takie proste i to tak nie działa. Przyczyn, i to po Twojej stronie, które mogą spowodować takie braki, jest tak dużo, że ostatnio co powinieneś robić w pierwszym odruchu, to oskarżać o braki samą załogę. Wystarczy, że źle wprowadzisz dostawę, nie odnotujesz odpowiednio strat, czy sprzedasz coś poza recepturami i już dane zaczynają się rozjeżdżać. Tak naprawdę porady zawarte w tym odcinku są zbiorem takich właśnie czułych punktów, na które musisz uważać, prowadząc gospodarkę magazynową, więc oglądaj dalej, a jeśli nie wiesz, czym sama gospodarka magazynowa jest, zacznij od tych odcinków na naszym kanale. Wytłumaczę Ci to na przykładzie. Kiedy otwierałeś swój lokal i tworzyłeś menu, wprowadziłeś do receptury dania stek z łososia sto pięćdziesiąt gramów surowej ryby. W danym miesiącu sprzedałeś sto porcji tego dania, więc globalnie w skali miesiąca rozhodowało się w systemie piętnaście kilogramów łososia.
Jednak na dalszym etapie działalności, po kilku uwagach od gości, szef kuchni zlecił zwiększenie porcji ryby w daniu do dwustu gram. Załóżmy, że znów sprzedałeś sto takich dań i teraz, jeśli takiej zmiany w odpowiednim momencie nie odzwierciedliłeś w systemie komputerowym, aktualizując recepturę, w skali miesiąca system rozhodował zgodnie z recepturą piętnaście kilogramów ryby, a w rzeczywistości wykorzystano aż dwadzieścia kilogramów surowca. Co pokaże miesięczna inwentaryzacja? pięć kilogramów straty. Inny przykład. Zmieniłeś syropy do kawy na bardziej wydajne, w efekcie czego zmniejszyłeś porcję dodawaną do kaw smakowych z dwudziestu na dziesięć mililitrów. Co za tym idzie, przy każdej sprzedaży takiej kawy w systemie rozhodowuje się zawyżona ilość surowca w stosunku do tego, ile zużywasz jej w realu. Co wyjdzie na inwentaryzacji? Znaczna nadwyżka, czyli superata syropów do kawy. Oczywiście o ile nie dokonałeś właściwej zmiany w recepturze w systemie. No i Ty wiesz, i ja wiem, jaki pomysł na spożytkowanie takiej nadwyżki może mieć Twój barman. To, że Twój system, kierując się zdefiniowanymi w nim recepturami, ściągnie z magazynu odpowiednią ilość surowca każdorazowo, kiedy sprzedasz jakąś potrawę czy napój na posie, to jedno. Ale cała zabawa polega na tym, że kierunki, którymi poza bieżącą sprzedażą rozchodzi się surowiec w lokalu gastronomicznym, jest znacznie więcej, co zdecydowanie odbija się na poziomie skomplikowania prowadzenia gospodarki magazynowej. Wróćmy do przykładu naszego łososia. Kiedy kupujesz nawet już wypatroszonego łososia, to w samych recepturach dań znajduje się de facto sam filet. Co za tym idzie, jeśli kupiłeś pięciokilogramowego łososia i taką ilość wprowadziłeś do systemu tytułem dostawy, a w recepturze sprzedawanego dania znajduje się dwieście gram fileta takiego łososia, to nie wytworzysz z niego dwudziestu pięciu porcji dania. Aby analiza się nie rozjeżdżała każdorazowo, kiedy łososia wyfiletujesz, pozbywając się głowy, skóry i ości, taką stratę produkcyjną należy w programie komputerowym ręcznie rozhodować, aktualizując de facto faktyczny stan magazynowy tego surowca. To tylko przykład, bo rodzajów strat mamy w gastronomii znacznie więcej. Są straty magazynowe, produkcyjne, a nawet posprzedażowe. Nie zapominajmy też o posiłkach pracowniczych czy konsumpcji szefa, jeśli tego rodzaju przywilejów nie przepuszczamy przez P O S-a. Przy okazji polecam Ci osobny odcinek o stratach w gastronomii. Link zamieszczam w opisie tego odcinka.
Kiedy w systemie masz zdefiniowany jeden wspólny magazyn dla surowców barowych i kuchennych, czego nie zalecam, to problem Cię ominie. Jeśli jednak masz więcej magazynów, najczęściej minimum kuchnia i bar, musisz pilnować tak zwanych przesunięć magazynowych. Czyli na przykład kiedy zakupioną cytrynę wprowadzisz na magazyn kuchnia, a barman pobiera z magazynu taką cytrynę, którą dodaje później do napojów, musisz taką operację odzwierciedlić w systemie. Co za tym idzie, przy każdorazowym pobraniu z magazynu kuchennego określonej liczby kilogramów tego surowca należy to spisać na odpowiednim druku pobrania, aby później osoba odpowiedzialna za prowadzenie magazynówki w systemie mogła to odnotować, robiąc tak zwane przesunięcie magazynowe M M i odwrotnie. Jeśli na przykład zgrzewki mleka wprowadzasz na magazyn bar, a kuchnia pobierze z magazynu raz na kiedyś karton mleka. Analogicznie przesuwasz w wirtualnym magazynie odpowiednią ilość tego surowca w tej jednostce magazynowej, w której jest on zdefiniowany w systemie. W innym przypadku w macierzystym magazynie odnotujesz ubytki bez pokrycia i znów narażasz się na tak zwane manka w wynikach inwentaryzacji. Przed nami jeszcze dwie niezwykle ważne kwestie dzisiejszego tematu, ale zanim do tego przejdę, chcę przypomnieć Ci, że patronem naszego kanału i marką, która umożliwia nam stałe publikacje treści, które dla Was przygotowujemy, jest marka AtollSpeed by Wiesheu, producent turbopiecyków hybrydowych, urządzeń do szybkiej obróbki cieplnej zwanej speed cookingiem, która nie wymaga żadnych innych przyłączy poza dostępem do prądu. Więcej o turbopiecyku znajdziesz w tym odcinku na naszym kanale. To bardzo ważny element tych rozważań, bo póki wszystko, co sprzedajesz, nabijasz na posa, gdzie każde danie ma w systemie zdefiniowaną swoją recepturę, to wszystko jest ok. Ale jak wiemy, na posie zwykle masz jedynie te dania i napoje, które znajdują się w bieżącym menu. Jeśli na przykład organizujesz przyjęcie komunijne czy firmowe imprezy, gdzie menu jest uzgadniane z zamawiającym, to samo wystawienie paragonu czy faktury nie rozwiązuje sprawy pod kątem kontroli zużycia surowców. Przygotowując imprezę, zużyłeś mnóstwo surowców, ale to wiesz tylko ty. System tego nie widzi. Jeśli więc nie odzwierciedlisz tego w systemie odpowiednim rozchodem wewnętrznym, na koniec miesiąca odnotujesz kolosalne straty sporej ilości surowców. Jeśli masz dużo takiej sprzedaży i planujesz pracę z systemem magazynowym, koniecznie weź pod uwagę tę dodatkową aktywność i przygotuj na tę okoliczność specjalne druki czy formularze, na których Twoja załoga będzie mogła w czytelny sposób każdorazowo odnotować całość takiego pozaposowego zużycia.
I ostatni, niezwykle ważny wątek na dziś, bo temat jest na tyle szeroki, że można by zrobić na ten temat kilka odcinków. Jakie surowce umieszczać w recepturach? Sprawa wydaje się prosta. Co zużywasz do wytworzenia dania, dodaj do systemowych receptur. Tak, ale to jest takie proste tylko w teorii. Aby zobrazować problem, podam Ci jeden przykład. Jak do receptury konkretnego dania dodasz surowiec, jakim jest frytura do smażenia? A trzeba tu zaznaczyć, że takie wiaderko to niemały wydatek dwieście do trzystu złotych. Dlaczego to problem? Bo przecież w takiej fryturze nie smażysz tylko frytek, ale na przykład krewetki w tempurze, czy przyrządzasz krążki cebulowe. Skąd więc system ma wiedzieć, jaką część surowca przeznaczyć na każde z tych dań? Przecież sprzedają się one w różnych proporcjach każdego dnia i w różnych ilościach. Mało tego, nawet jeśli byłoby możliwe oszacowanie tego, fryturę przecież często wymieniasz, co jeszcze bardziej komplikuje kwestię ujęcia tego w recepturach. I znów, to tylko przykład, bo możemy podobne rozważania prowadzić na temat dodawania do receptur przypraw albo dekoracji dań czy drinków. Jak wiemy, takie dekoracje potrafią się często zmieniać w zależności od tego, jakie produkty mamy akurat pod ręką, albo zależnie od kreatywności i inwencji danego kucharza czy barmana. To, co chcę powiedzieć, to to, by mieć do tego zdrowe podejście, ale też by nie ignorować kontroli tego, czego w systemowych recepturach nie mamy. Jak widzisz, temat jest dość złożony i wymaga czujności w wielu aspektach i właśnie z tego powodu często składamy broń po kilkumiesięcznych próbach prowadzenia gospodarki magazynowej. No bo jeśli temat wymaga tyle atencji, wiedzy, zastrzeżeń i konsekwencji, to zawsze wytłumaczymy sobie porzucenie tego wysiłku innymi obowiązkami, których w naszej branży przecież nie brakuje. Jeśli nie jesteś na taki wysiłek gotowy, gotowa, nie rób tego. Jeśli jednak jesteś w stanie zaangażować się we wdrożenie tego typu analiz w swoim lokalu, uważam, że zdecydowanie warto mimo ułomności samej metody i braku jej aptekarskiej dokładności. Taka kontrola dostarcza nie tylko samych wyników i analiz. Tworzy również ogólnie dobre nawyki w restauracji. Załoga widzi, że rzeczy są kontrolowane, że nie można od tak zabrać sobie coś z magazynu czy wyrzucić nawet zepsuty surowiec do kosza bez odnotowania tego. Nie zapominajmy też o korzystnym efekcie wprowadzania dostaw do systemu, gdzie każdorazowo siłą rzeczy przyglądamy się każdej fakturze i cenom kupowanych produktów. Buduje to niezwykle dużą świadomość biznesowo-kosztową, ale i mocno wyczula nas na potencjalne zmiany cen. A jeśli tym, co Cię blokuje, jest brak wiedzy z zakresu gospodarki magazynowej, zapraszam Cię do tych odcinków na naszym kanale.
Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków na naszym kanale, koniecznie zostaw suba i dzwonek, a jeśli masz jakieś pytania odnośnie tematu poruszanego w tym odcinku, napisz je w sekcji komentarzy pod wideo. Póki co, do zobaczenia. Cześć!